Po założeniu gogli, chwyceniu kontrolera oraz uruchomieniu aplikacji przenosimy się do wirtualnej przestrzeni. Aplikację obsługuje się za pomocą kontrolera. Kontroler to urządzenie, które jednocześnie trzymasz w dłoniach i widzisz na ekranie. Do kontrolera jest przypięty laser, wskaźnik, za pomocą którego możesz wskazywać elementy ciała człowieka oraz poruszać się po aplikacji. Z kolei do potwierdzania wyboru elementu służy spust na kontrolerze. Gdy kontroler nie jest aktywny, na przykład kiedy zaczynasz pracę z aplikacją, możesz go aktywować spustem. Do obracania, przybliżania i oddalania oglądanego modelu używaj joysticka. Niektóre modele możesz też przesuwać w płaszczyźnie góra-dół. W tym celu użyj przycisków B i A na prawym kontrolerze oraz Y i X na lewym kontrolerze. W wirtualnej przestrzeni przed nami znajduje się ekran startowy. Znajdziesz na nim przycisk Rozpocznij, który przeniesie Cię do menu głównego. Pod ekranem startowym znajdziesz przyciski Copyright i Pokaż opcję sterowania. Przesuń wskaźnik na przycisk Pokaż opcję sterowania i naciśnij spust na kontrolerze. Na ekranie pojawi się podpowiedź, dzięki której dowiesz się, jak korzystać z kontrolera. Aby ją zamknąć, naciśnij krzyżyk, który znajduje się w prawym górnym rogu. Przesuń wskaźnik na przycisk Copyright i naciśnij spust na kontrolerze. Na ekranie pojawi się informacja na temat autorów atlasu. Aby ją zamknąć, kliknij krzyżyk, który znajduje się w prawym górnym rogu. Z aplikacji możesz wyjść w każdej chwili. W tym celu naciśnij przycisk Wyjdź, który znajduje się po prawej stronie. Aby rozpocząć pracę z aplikacją, przesuń wskaźnik na przycisk Rozpocznij na ekranie startowym i naciśnij spust na kontrolerze. Z ekranu startowego trafisz do menu głównego, gdzie zobaczysz modele człowieka z zaznaczonymi układami. Będą to kolejno układ pokarmowy, układ krwionośny, układ oddechowy, układ moczowy i układ nerwowy. Aby wybrać konkretny układ, przesuń wskaźnik na odpowiedni model i naciśnij spust na kontrolerze. Gdy wybierzesz interesujący Cię układ w menu głównym, przejdziesz do menu szczegółowego. Zobaczysz wówczas listę zasobów przygotowanych do danego układu.
Do każdego układu przygotowano zasoby umożliwiające zapoznanie się z jego budową, animacje procesów, które zachodzą wewnątrz jego narządów, interaktywne ćwiczenia utrwalające wiedzę. W widoku szczegółowym zobaczysz również model człowieka z wybranym przez Ciebie układem. Model możesz przybliżać lub oddalać, aby lepiej zapoznać się z jego elementami. Aby obejrzeć wybrany zasób, zaznacz go wskaźnikiem i naciśnij spust na kontrolerze. W aplikacji możesz korzystać z dwóch rodzajów etykiet. Są to etykiety interaktywne oraz etykiety statyczne. Etykiety interaktywne to etykiety z nazwami poszczególnych elementów. Gdy dokonasz wyboru, na modelu podświetli się wskazany przez Ciebie element. Pamiętaj, że możesz wybrać nawet kilka elementów naraz. Aby odznaczyć element, przesuń wskaźnik na wybraną etykietę i naciśnij spust na kontrolerze. Pamiętaj, że zawsze możesz się cofnąć. Wystarczy, że wybierzesz strzałkę z menu po lewej stronie. Etykiety statyczne to etykiety z nazwami poszczególnych elementów bez możliwości podświetlania tych elementów. W aplikacji znajdziesz zasoby, w których wyróżniono podkategorie. W takim przypadku pod nazwą zasobu pojawią się elementy do wyboru. Gdy wybierzesz interesującą Cię kategorię, wyświetlą się związane z nią etykiety. W aplikacji znajdują się miejsca, do których możesz wejść lub pomiędzy którymi możesz się przemieszczać. Są one oznaczone dwoma okręgami: zewnętrznym, linia ciągła, i wewnętrznym, linia przerywana. Podpis wskazuje, do którego miejsca się przeniesiesz. Do każdego układu przygotowano animację procesów, które zachodzą wewnątrz narządów. Aby wyświetlić animację, wybierz przycisk Odtwórz animację. Aby zakończyć wyświetlanie animacji, wybierz przycisk Zatrzymaj animację. Niektóre animacje zawierają dodatkowe opcje wyświetlania. Na przykład w animacji Mechanizm wentylacji płuc znajdziesz suwak, który możesz przeciągać, aby obserwować zachodzące zmiany. W animacjach Przepływ krwi w małym obiegu i Przepływ krwi w dużym obiegu możesz przemieszczać się między kolejnymi elementami obiegów. Wybierz interesujący Cię element i naciśnij spust na kontrolerze. W ten sposób przeniesiesz się w nowe miejsce. Aby rozwiązać zadania dotyczące konkretnego układu, wybierz z menu przycisk Zadania. W aplikacji znajdują się trzy typy zadań. Zadania polegające na wyborze poprawnej odpowiedzi spośród podanych, zadania polegające na wstawieniu właściwej nazwy w wyznaczone miejsce oraz zadania polegające na łączeniu terminów i opisów.
Lista dostępnych zadań znajduje się w menu po lewej stronie. Wybrane przez Ciebie zadanie zostanie podświetlone. Jeśli całe zadanie zostanie poprawnie rozwiązane, to pojawi się przy nim zielony znaczek. Aby ponownie wykonać dane zadanie, wybierz je z listy zadań w menu po lewej stronie. Zadania polegające na wyborze poprawnej odpowiedzi. Aby rozwiązać zadanie tego typu, zaznacz wskaźnikiem element, na przykład wyraz w ramce, który stanowi odpowiedź na zadane pytanie. Jeśli odpowiedź jest poprawna, to wskazany element podświetli się na zielono, a jeśli błędna, wówczas podświetli się na czerwono. Po zatwierdzeniu odpowiedzi spustem, poprawna odpowiedź nie będzie się podświetlać. Zadania polegające na wstawieniu właściwej nazwy w wyznaczone miejsce. Aby rozwiązać zadanie tego typu, przesuń wybraną etykietę w odpowiednie pole. Jeśli umieścisz ją we właściwym miejscu, to podświetli się ona na zielono, a jeśli w niewłaściwym, wówczas podświetli się na czerwono. Po zatwierdzeniu odpowiedzi spustem, etykieta nie będzie się podświetlać. Zadania polegające na łączeniu terminów i opisów. Aby rozwiązać zadanie tego typu, przesuń wskaźnik na kropkę obok terminu i przenieś ją na kropkę obok odpowiadającego mu opisu. Jeśli połączysz je poprawnie, to zarówno termin, jak i opis podświetlą się na zielono, a jeśli błędnie, wówczas podświetlą się na czerwono. Po zatwierdzeniu odpowiedzi spustem, termin i opis nie będą się podświetlać. Zawsze, gdy popatrzysz w górę przez trzy sekundy, nastąpi zresetowanie Twojej pozycji do takiej, w jakiej zaczynaliśmy pracę z aplikacją.